Podczas poniedziałkowej konferencji prasowej Państwowa Komisja Wyborcza podała informację o cząstkowych, nieoficjalnych wynikach głosowania w wyborach na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Na godzinę 8, 13 lipca brakowało jeszcze protokołów z 9 obwodów z zagranicy. Zdaniem przewodniczącego PKW dane z głosowania z brakujących obwodów nie wpłyną znacząco na ostateczne wyniki. Według danych zaktualizowanych na godzinę 12:47 na Andrzeja Dudę głosowało 51,14%, natomiast na Rafała Trzaskowskiego 48,86% Polaków. Frekwencja wyborcza była wyższa niż w pierwszej turze, wyniosła niemal 68%. W województwie świętokrzyskim frekwencja wyborcza w drugiej turze wyborów wyniosła 66,37%, zaś w samych Kielcach 70,81%.
Bardzo spokojnie, w miłej atmosferze. Rozładowujemy korki tak, że nikt nie jest tutaj, nie ma żadnych pretensji, wszystko jest na bieżąco, sprawnie.
Procedury wszystkie są zachowane, dezynfekujemy. Ludzie też mają noseczki, mają rękawiczki, także jest wszystko w porządku, przestrzegane.
Najwięcej osób oddało ważny głos w Szkole Podstawowej nr 25 przy ulicy Jurajskiej, w Szkole Podstawowej nr 4 przy ulicy Warszawskiej oraz w Przedszkolu Samorządowym nr 8 przy ulicy Hetmana Stanisława Żółkiewskiego.
No jest to nasz obowiązek obywatelski.
Głosuję dlatego, że mi zależy na Polsce. Żeby Polska była Polską, żeby była wolność, żeby rządził prezydent sprawiedliwy.
Głosuję od samego początku, kiedy mogłem, czyli od 18 roku życia i teraz też nie pominąłem, tym bardziej, że te wybory, ta druga tura jest moim zdaniem bardzo ważna.
W województwie świętokrzyskim wynikiem 64,41% zwyciężył prezydent Andrzej Duda, zaś Rafał Trzaskowski uzyskał 35,59% głosów. Natomiast w samych Kielcach zwyciężył Rafał Trzaskowski, na którego głos oddało 52,34% wyborców. Andrzej Duda uzyskał poparcie od 47,66% głosujących.